Ok, jestem w sklepie M L S. Przy okazji kupiłem sobie głośnik do swojego Yaesu Vertexa, taki mały. No, chciałem zobaczyć sobie to radio, jak chodzi. Bardzo mi się podoba z wyglądu. Widzę, że tu ma nawet jakąś kartę pamięci. Nie wiem po co. Pewnie jakieś tapetki, coś. Radio jest niepodłączone. Tu jest shift.
This is an upgraded version. This is two thousand thirteen. They just upgraded it.
Menu.
They put all these upgrades on it, except the mailbox.
Przyjemne jest z wyglądu.
Everything else has been upgraded. But that's an M B X S C. It's a sound card and an, and, and a T N C together.
Bardzo jest
It's really clever.
czujny w dotyku.
And you can just switch between and go back and forth between an E N C, and then you can switch it back into, into sound card.
Zadziwiające czujny. Miałem wiele urządzeń dotykowych. Mam, ale naprawdę tylko wystarczy dotknąć i już,
There's a sound card chip in here and all kinds of, uh, I O ports. It's really nice.
i już to chodzi, pracuje. Jak tutaj się...
Yeah, that's fine. Yeah. You can go on to, he says it's for sale, and it tells you the price and everything.
Aha. Teraz jak chcemy wejść dalej, nie wiadomo jak to jest. Tutaj sobie też możemy tym przewijać. A, nacisnąć wystarczy.
I don't really know if I need two of them. I don't really know.
O, jak fajnie sobie można ustawić.
It's, yeah, it's a version seven point two upgrade or something like that.
Co tu jeszcze mamy?
It's just not, I don't think I can do it. And it, it turns it into a sound card as well as an E N C.
O, robi się obszerne menu.
And they added, uh, added extra I O ports.
Because what they do, what they say is, the J seven, Jack,
A może wyjdziemy stąd? A ciekawe, czy jeszcze wejdziemy, zobaczymy, czy ma język.
Um, it says number
would you specify that the reference number is?
Zmiana
seven here.
So that's J seven,
języku.
Yeah.
Języka.
and here, on this one, on the W A nine A L S, it says connection is J seven, so it'll be F S K into normal, F S K reverse into four, into
Możliwe, że ma gdzieś tam ukryte, ale ciężko to zobaczyć.
Yeah, it's marked.
Gała fajnie osadzona.
It's marked.
it says the welcome opens up there, and then three into space.
Nic nie lata. W środku ten wypust jest, ta tulejka samoistnie się obraca.
So I think space.
Bardzo fajnie.
Here it says is one.
Yeah.
Between five with S F S K R and then F S K R one.
Yeah, so what I reckon you can use a normal oscilloscope, yeah, and the wild the mark will go to one channel, and then the space will go to the other channel, and the ground will be R five.
Yeah. Okay.
That's how I think it will work. And in fact, what you should do is you get the seven okay, and then you tune, show give them a tuning signal, and then you, you, you send it before.
Yes. Yeah, yeah. It works. It works. Yeah.
Yeah, your signal, that's That's what it's for. So channel one, one channel two, one channel two, channel one, channel two, channel two.
O, chciałem jeszcze pokazać, teraz zauważyłem przy ok-, przy okazji, oni tutaj sprzedają takie podstawki do radia.
So
Tu jest możliwość postawienia, ustawienia radia w pewnym kącie, żeby sobie stało tak. Jeśli ktoś ma nisko stół, ja na przykład tak mam, to fajnie można sobie postawić tutaj na tej wyższej półeczce i większy kąt się robi. O, no niestety to jest minus. Pytałem się o cenę dwadzieścia parę funtów. Takie główienko. Ale tu jest, tu są cztery takie gumowate podkładki. Sam docisk radia powoduje to, że to jest bardzo ciężko przesunąć. Także taka opcja, że to nam pojedzie samo, nie wchodzi raczej w grę. Cena tego radia tutaj w tym sklepie jest, wynosi tysiąc pięćdziesiąt funtów.
But I mean, the Eagles are so cheap.
Jest reklamowane przez Icoma taką ładną, przyjemną reklamą.
I thought maybe two hundred pounds, you could get a really good piece of a hundred fifty pounds, so it's good to buy a new one. Because all you got to use it is this.
Icom jeszcze tutaj poleca głośnik sto trzydzieści funtów, model S P trzydzieści trzy.
that's it. I mean, I, I, I
Yeah.
um, um, so
Uh, it doesn't. It doesn't. I'm afraid it doesn't stick out.
What?
To jest takie coś jak z Ikei meble.
Probably.
Okay,
Ale to jest dobre, lepsze jak plastik.
Doesn't work.
Fajny ten głośnik bardzo.
Uh, uh, oh, sadly,
I hear you can get one of these rowboats for two hundred ninety-eight, two hundred ninety pounds.
Teraz chcę pokazać, to jest skaner.
It really looks very nice.
I think I can find money.
To nie, to jest tylko
You
Find money.
receiver.
this is Tektronix and you six
J R C N R D sześćset trzydzieści skaner.
I don't know. Unless, unless it's about four fifty and the eighty
uh, that one.
Trudno opisać jego wygląd.
was.
No, kolor jest taki dziwny troszkę.
So you five P pointed out
Could have been.
Nasze oczy nie widziały takiego koloru.
So you'd have to make your own cable then, right?
Jest to japońska firma.
Um,
So I mean, this is
Bardzo dobre skanery. Na eBayu schodzą bardzo dobrze.
All right.
Wiele modeli jest.
yeah, uh,
Cheers, Steve.
Cholernie drogi ten skaner.
about something like that?
Oni tutaj chcą za używkę
I mean, I'd rather have, yeah, okay.
to, but you can get one of these compact little portable scanners.
sześć tysięcy. Na ich stronie piszą, że on nowy kosztuje dziewiątkę, dziewięć tysięcy funtów.
That's all you really need. Yeah?
Um, here's an eagle, something like that. That's about a hundred and fifty pounds.
Ten wskazówkowy tutaj
That's yeah.
Okay, yeah.
miernik
This one's even more
Yeah, something like
bardzo słabo wygląda.
expensive.
Malutki, nieczytelny, mała rozdzielczość.
Um, so I think this is fifty-two fifty two.
Nie wiem i dlaczego to tak jest.
It's just a question of cabling
Wyświetlacz taki jak za,
It's just a question of getting the cable.
channel one and channel two, A and B as I call it.
za mlekiem to wygląda.
And channel one, channel two, that's all you need. Something like that.
L S B, U S B, jakiś faks, cuda niewidy.
Okay, so maybe I'll use, okay, maybe use something like that. The cable for that.
So I'll buy some that.
So the B N C Q, um,
Gały chodzą ciężko, ciasno, niewyrobione, albo to tak ma całe lata chodzić.
This is the one with, I don't know what the difference is. I looked on this is the V S one oh five two.
just get a twenty, just get a just general twenty mil scope and
Gałka, gała jest bardzo ciężko chodzi.
Okay.
doesn't matter what it is, just a twenty mil scope.
Być może jest tu gdzieś jakaś regulacja.
These are about two hundred pounds, and it seems like okay.
Yeah, yeah,
Um, okay, the other, the other part, you, you sell a, uh, I have to go to a hardware store and I'll get a store that I can
Tutaj przyciski standardowe. Włącza się jakiś remote.
How do you, how do you attach this to the ring? I have to get a, uh, what do you call it?
Rączki stalowe. Blacha jebutna.
Bracket, not a bracket, a uh, pole.
Dwójka. Gdzie tam? trzy milimetry.
yeah.
So I'll go to the hardware store and get a pole.
Czołg jak cholera z tego, z tej maszyny.
And the, the pole, this the pole goes into here.
These, these fella, that fella goes into the hole there, and then what you have here, these are your U-bolts, okay, and these chaps go through here like that.
Duże to bydle.
And then there's a hole.
Pokażę może z tyłu, bo sam jestem ciekawy,
So then you have to put a, a
You have to put a pole in through up here.
jak to wygląda.
all right, so get that at the hardware store and tie wire.
So, um,
And then the, the pole is attached to the ring, and you have to tie a pole to the rings.
Czyli tutaj jest taka głębia
yeah, that's not really.
zrobiona przez to, że blachy wychodzą dalej, odchodzą jakieś osiem do dziesięciu centymetrów.
So what is it? Then there's poles, like pipes, and there's cables, and there's
No i tutaj
What sort of
cross.
jak będzie pajęczyna z tych kabli, to też jest dobra izolacja.
pipes are they? Little ones.
Można do ściany dosunąć sobie, kabelki tylko wychodzą i, i, i nie są
Or I think, is there some way you can just do a tripod?
You tripod, tripod, you need to.
dotykane te wtyczki przez ścianę. Fajnie to zrobione.
I thought you used a tripod on this, no, you can't do that. I thought you stick it on the tripod and then tie, tie the, no, okay.
No, not really. I mean, you could actually just get the pole, and you could, you know, if you got some good tie wires, you could just tie it to the
O, potężna konstrukcja jest naprawdę zrobiona luks.
of, of, of the bolts.
Yeah, right, okay, right, okay.
Yes, you could use just a couple of big tie wires for it. So what if you just want to just try it out to start with, and then you could make it more permanent later on.
Okay. Okay, the next, okay, so the next question, this is on, this is only two meters, and, um, but if I wanna do satellite, if I wanna get one thirty-seven, I have to get a couple of egg beaters, right?
Gdzieś tutaj nam się coś zablokowało. O,
That's the best I can do. I can't get another a ring to this egg beater.
Yeah, you just have to have some crossed um, dipoles, effectively.
They don't, they don't move, you just fix them at twenty-five degrees
bardzo dziwny,
Yeah, yeah, you can do that
south.
bardzo dziwny skaner, no
cross dipoles.
And better than the egg beater?
ale jak skoro tyle kosztuje, to naprawdę musi to być dobra maszyna.
You're talking about uh, the tripod yeah, that's what I think you mean.
Well, well, it means it's like a little bulb, right?
Do what you can do is uh, have a look at uh, get some advice from them, send them an email, or have a look at their website.
I tutaj mamy Yaesu dziewięć tysięcy.
So it, it doesn't really matter as long as you put, you're
They've got information on
Żeby dobrze pokazać, to muszę się tak odsunąć,
putting the antenna onto a, onto a tripod anyway. So it really doesn't
Right.
jak oni to prezentują.
matter whether it's fixed, cross Yagi, or, or, or a, uh, egg beater, or um, whatever, whatever it is.
Yeah, yeah, yeah.
Um, the egg beater is omnidirectional. That's the advantage.
Sure.
Masywne Masywne radio.
Whereas the, the, the K eight is it's fixed in one direction.
Right. Yeah.
So if you use if you use the eight meters, then you could get signals from any direction,
Do tego
Okay.
and you could use it for twenty-three centimeters if you want to do
proponują taki mikrofon,
Could do, I
test.
dwusetka.
suppose, yeah.
So that's why I start out with the eight meters, and then and then
Okay, well, we could do that. I mean, uh, I don't know where you buy them from, though.
Potężna gałka. Potężna.
States, I would imagine.
um, you'd have to import them.
Yeah, yeah, we don't, we don't, we haven't got them.
What you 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 don't do satellites? You don't do satellite?
Szeroka.
Not at the moment, no. We're thinking about it in the future, but at the moment we've got too many, we've got too many irons in the fire at the moment.
I see.
That's our problem. We've got so many things to do.
All right, can you order one? I'll pay for it, or, or I'll just order it myself.
Well, I don't even know what the part number is. I don't even know the
Gały
Okay,
manufacturer. You'll have
wystają na dobre
okay.
to tell me.
trzy centymetry.
Um, well, it said I bought on, on satellites, but it didn't give the manufacturer.
Ależ pięknie pracuje.
It just said this is an eight meter, this is one.
Cholera, jakby na łożyskach była.
It's to make
Then it,
Plus dodany taki opór.
them, make the software. This could be a homing antenna.
Fantastycznie.
I don't know.
okay, all right, okay,
But do some research on it and
Ta też ma dużo większy
okay,
see what uh, see, see what you can find out.
opór niż ta,
We
okay.
ale pięknie pracują.
can only go by what the products are and uh,
I ten pierścień.
Yeah, I'm spending so much time with
you know.
Czuć, że tu zrobili ekstra robotę.
manuals, I really don't have time to mess around with other things. The manuals are very long.
Yeah.
Aha, tu mamy głośniki.
Um, and, you know, especially for digital, because everything is important.
O, dwa głośniki tu są.
Now this, um, just for your information, now this uh, F F L Digital is a very good
Yeah.
Zwracam uwagę na pracę
program, but the manual's four
Yep.
mechaniczną pewnych takich właśnie tego
hundred pages.
Mad, isn't it?
typu
And the same thing, I, I bought the P S K R P two R P S K, very good.
urządzeń, bo potem wyczuwam, czy się przyłożyli, czy nie.
Again, the manual's two hundred pages. The R O C manual for, for the C A M is about two hundred pages.
Takie drobne cegiełki.
The R, then there's another R O C manual for, for the P S K
Yeah.
Tu jest bardzo
P
Yeah, I got a cam, and then that, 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 that the manual, and that's massive.
dużo przycisków.
It's a two hundred page manual.
Not, not just the manual for the C A M, then there's a manual for the, for the, for the software that runs it.
That's it.
So I'm
Exactly.
To podświetlanie w kamerze bardziej jest takie uwidocznione, mocniej
spending so much time on manuals and emergency power and the, and, and, and I check,
I know.
świeci, ale naturalnie, tak jak teraz
checking out the, all the, the radios.
It's getting the priorities sorted out, really.
widzę, nie jest takie jak, jak na wyświetlaczu.
That's why, that's why I just, I just rather buy things.
Pozwolę sobie tu
Yeah.
Okay, thanks for your help. You've been
odsunąć na
That's no problem.
very helpful.
sekundkę.
That's no problem.
O.
He'll come down with this and uh, I'll ask him if he, I'll
But
Tu mamy
buy it if he's got a, or I'll just go to them.
cuda,
Okay.
okay.
And also I've got a lot of room for the oscilloscope.
jeśli chodzi o te wyświetlacze. A myślę, że mi się bardziej podoba styl Icoma i
I'm not worrying about the satellite now, but I'm just, just
Yeah,
jeden duży wyświetlacz, tak jak w
manuals
I'm happy with that.
because if you, if you get a satellite later, I want to put all the antennas up at the same time.
siedemdziesiąt sześć dziesięć, które ma niedługo wyjść. Ale mówili tutaj, że dosyć
That's the extent of the scope.
Yeah, yeah.
drogie będzie.
So this one I have to do the antenna later though.
Tu jest niezła, niezła gałkomania.
Otherwise it's hard. You know.
Przycisk. Okej.
It's a nice unit. It's hardly been used, and it, it's got things on it that the other T N Cs don't have.
Coś tam szumi, coś wyje, jakieś suwnice jakby pracowały w tym sprzęcie po włączeniu.
You can, yeah, yeah, you can actually attach a printer to it, and it's got uh, nine levels of gray, you know, for, for fax. It's got a few things the other. Each one has something the other doesn't have.
To mi przypomina wejście na jakiś, jakiś slot na karty.
So it's got a nice, yeah, nineteen ninety-two. So it hardly been used.
Yeah, yeah, it's very you have some
Multum przycisków, multum diod.
Yeah, yeah. The only thing I'm, or there were some claims about this sound card, but we don't make that sound card anymore.
Radio robi wrażenie.
Okay, I got it. <laughs> Try to see if I can get it to work.
Tu też fajne te gałeczki.
Okay, I'm gonna, I, I, when he comes back, I'll have to pay for this.
Malutkie, ale świetny taki przydźwięk mają przełączania.
Okay, is he coming back now, Dave? Did he say?
Niespotykany w żadnych urządzeniach innych.
He is coming back now, though.
Yeah, so I have to add to the bill.
Yeah, that's good. Is he doing something?
Yeah, he's doing it now, yeah.
Bardzo ważne i dobrze, że ta firma zwraca uwagę na takie rzeczy. Ależ duże bydle. Pudełeczko od głośnika, jakie malutkie.
So I have to pay for this whole thing.
Wtyk jaki olbrzymi, ferryt prawdopodobnie. To jest ten kabel, idzie do... Tak, do głośnika.
Oh, here's one other question I had for you. I'm not sure if this is a mistake. You included polysilicon eight seventeen. It's really not the P S two thousand, U S B two thousand, right?
Tu, tu jeszcze przy okazji
That's correct.
Yeah, okay,
pokażę,
Yeah, that is correct.
that's just okay. That's a typo.
z jakiej anteny oni korzystają. Także żegnamy się z tym potworem dziewięć tysięcy.
Yeah, Tim, thanks for your help. You've really been very helpful.
Okay, thank you very much.
Yeah. It's hard to get this stuff.
Tutaj sklep przygotował fajny pokaz, nawet nie wiem, co to jest. Także podejdziemy. Trzy telewizory Samsunga. Pewnie klienci sobie mogą usiąść tutaj, bo to jest dla klientów. Program Expert S D R. Tu jest program Flex Radio System i tak samo Expert S D R. No, ale tutaj coś jest dziwnego. Kolejna zagadkowa maszyna. Czyżby to było Flex? Czyżby to był Flex sześć siedemset? Na to wychodzi. Cholernie surowe radio.
Tu jakaś, jakieś urządzenie, o, ciepłe bardzo. Radiatory solidne.
Well, now it's
Pewnie to razem z tym chodzi. Tu głośnik z boku. Przepraszam, że ja tak mówię jak, jak chłop z zieleniaka, ale nie znam tych rzeczy, tych urządzeń. Chcę po prostu tak pokazać z ciekawości, ale to przerasta moją wiedzę, moją wyobraźnię.
No, that's
Jakieś to dziwne radio.
I
Cztery tutaj gałeczki. Zaraz zobaczymy, jak one... Prymityw, prymityw. Oto. Chodzi tak sobie, ale to nie jest ta klasa co Yaesu. Kolor, kolor jest jakiś taki nijaki, bezpłciowy tego radia, surowy. Wyświetlacz yy, nie ma tej ekspresji, nie ma tej mocy. Leciutko mdły, także tutaj nie są jakieś wsadzone cuda niewidy z, z dużej półki, z wysokiej półki.
I'm not
S D R M B jeden model. Na górze mamy, a z tego co wiem, to jest sterownik chyba do wszystkich flexów serii sześć tysięcy.
I could be wrong, I don't know, but I just know, you know, if all of a sudden
Bardzo, bardzo delikatnie chodzą. Myślę, że jakby osa usiadła na brzegu, to by prze-, mogła przekręcić, przesunąć. Ojejku, tato się kręci jak bęben w ruletce. Nie wróżę, nie wróżę, żeby to, to b-, było na torwanie, nawet jakby to tańsze było. Jakieś takie jest, bez duszy, surowe, zimne.
No, I, I in a certain situation, generally not. It's not
Jednak to nie tylko radio. Te bajery, elektronika przyciąga nasze oczy. Wręcz nawet czasami coś myślę, że czym więcej tej choinki jest, to chyba jest to bardziej już nudne.
No, I'm not saying I'm
Okej.
Okay, yeah,
No tyle z tego radia. To już nie ma co więcej pokazywać.